O nie. Jeśli dacie subskrypcję, to będę miał normalnie szczęścia wokół mnie. To jest potwierdzone naukowo. Ja mówię tam. Wait a minute, it's illegal. It's illegal. No właśnie tak się dzieje, gdy serwery są przeciążone. Nie nadarzają, nie nadarzają się liczniki nawet, gdzie trzeba liczyć raz, dwa, trzy, cztery. A ciągle chodzą tam i tu, więc nie da się skupić. Licz. What the fuck is going on here? Czekaj, czekaj. Eee, what? What the fuck? To, to nie, nie, to musi być haker. To nie, to, to wcale nie. No. Jakby coś się teraz odjeliło. What? Mamy miniaturek chyba.